Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na coś takiego tanie nie znaczy złe, czyli pokażę Wam produkty, które są dobre, ale które są na każdą kieszeń, ponieważ kosztują mniej niż 10 zł. Zaczniemy od żelu pod prysznic Babydream od stóp do głów. Jest to żel wielofunkcyjny. Ups. Żel wielofunkcyjny, ponieważ służy nam i do mycia ciała oraz do mycia włosów i ja właśnie głównie używam go do mycia włosów, ale do ciała też naprawdę całkiem nieźle się sprawdza, nie wysusza, delikatnie oczyszcza, ma ładny zapach, prosty, przyjemny skład i kosztuje 9,99. Kolejna rzecz wielofunkcyjna jest to olejek z Joanny, z ich tej takiej, można by powiedzieć, nowej serii Oleje Świata. Ja mam ten z dodatkiem olejku makadamia. No jest to olejek do twarzy, ciała i również u mnie do włosów, w szczególności do włosów. No i jest dosyć niezły. No, działa tak jak olejek, wygładza, nawilża, nawet ma ładny zapach, chociaż ten jest taki troszkę słodkawo duszący, tak trudno określić. No i kosztuje chyba tam 8-9 zł. Może być problem z jego dostępnością, ponieważ ja go widziałam jedynie w drogerii Jaśmin, która nie jest ogólnodostępną drogerią, także raczej go możecie szukać na internecie. No i niestety nie polecam Wam go, jeżeli chodzi o stosowanie na twarz, ponieważ jego skład nie jest może taki w 100% naturalny. No i na twarz to raczej bym się bała go użyć, ale do włosów czy tam do ciała na pewno nam nie zaszkodzi. Dzisiaj odcinek bardzo wielofunkcyjny, ponieważ kolejna rzecz, która mi służy i do ciała, i do włosów, jest to krem z Isany z masłem shea oraz kakao. Jest to krem bardzo polecany, jeżeli chodzi o kremowanie włosów i tak wiem, mam zrobić Wam odcinek o tym, ale jakoś nie mogę się do niego zabrać, tym bardziej, że ostatnio przerzuciłam się na olejowanie włosów. No ale całe jedno opakowanie zużyłam już właśnie do kremowania włosów. No i krem jest po prostu idealny, ponieważ ma bardzo ładny skład, jest tani, kosztuje 9 lub 10 zł. Często jest na promocji w Rossmannie. No i świetnie nawilża, delikatnie tak natłuszcza, ma mega, mega śliczny zapach. Boże, to jest taki prześliczny zapach jakiegoś puddingu śmietankowo-czekoladowego z kawałkami ciasteczek. Tak. I no naprawdę krem jak za tak małą cenę, a za aż 500 ml, no musicie spróbować. Tutaj Wam chyba już nie muszę mówić, co to jest. Żele z BeBeauty. Akuratnie ja posiadam ten, który jest najmniej polecany. Jest polecany, ale zazwyczaj są polecane te niebieskie i te czerwone. No ja akuratnie potrzebowałam czegoś peelingującego i zakupiłam właśnie ten zielony. No i co? No i po prostu to jest świetny żel peelingujący, oczyszcza, wygładza, Co też on może robić? Może nie nawilża, ale też nie wysusza. I zapobiega błyszczeniu, no tego też nie zauważyłam, ale ogólnie jestem z niego bardzo zadowolona, no bo jak na te chyba 4,50, które on kosztuje, no to cud. Cud, miód, malina.
Oh God, polałam się.
I jako oczywiście wielka patriotka musi być coś z Ziai, z polskiej firmy, bardzo dobrej i bardzo taniej. No ja jestem ulubienicą tego aloesowego toniku, który kosztuje tylko 6 zł, a jest genialny, bo tonizuje, odświeża, nawilża, przygotowuje skórę do dalszej pielęgnacji i nawet ładnie pachnie, znaczy tak dosyć, o, tak bardzo delikatnie, ale ładnie. No jest the best, tonik po prostu marzeń. I to by było na tyle, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania, dawania łapek w górę, w dół też można, chociaż wiecie. <laughs> No i ja się z Wami żegnam do następnego filmiku i cześć!